Gala Muzyki Filmowej, kolejna edycja, to jest wydarzenie, które już w zasadzie weszło w krew śląskiej publiczności, a w zasadzie nie tylko śląskiej, ponieważ gości mamy już z różnych regionów kraju. E, Dzisiaj pełna sala, ponad sześć tysięcy e, osób w publiczności, emocje, e, Orkiestra Symfoniczna Filharmonii Śląskiej, chór, e, chór amatorskie również, no i soliści e, Kasia Cerekwicka, Sara James, e, Michał Milowicz. Myślę, że to wszystko buduje taką całość wydarzenia, które myślę, że może mieć już światową renomę. Jak to bywa z galą muzyki przebojowej w, w zasadzie, są to utwory, które wszyscy znamy z produkcji filmowych. Są to legendarne filmy, między innymi Gladiator, między innymi Gwiezdne Wojny, między innymi Park Jurajski. Utwory, które nam się kojarzą z różnymi etapami naszego życia. Część utworów z dzieciństwem, część z dorosłością, także myślę, że to są takie utwory, które budzą pewne sentymenty, pewne wspomnienia i dzięki temu bardziej oddziałują na, na emocje. Chcemy celować w zasadzie tą muzyką w formie symfonicznej do różnych grup wiekowych. Są u nas faktycznie, jest młodzież, są osoby starsze, seniorzy również. Myślę, że to jest też taki rodzaj integracji międzypokoleniowej, gdzie spotykamy się na tej jednej sali w jeden wieczór i chłoniemy tą muzykę, przeżywamy każdy indywidualnie, ale jednak jeżeli jesteśmy w jednym takim skupisku, to te emocje są tym bardziej podbudowane. Muzyka filmowa w formie symfonicznej. Chcemy zarazić osoby, które być może z, tą, z tym rodzajem kultury, muzyki nie miały do tej pory wiele stycz-, styczności, natomiast to jest ten taki pierwszy punkt złapania. Być może powiedzą sobie, a może do filharmonii w takim razie pójdziemy, może, może zobaczymy, jak ta muzyka faktycznie żyje, jaki jest rytm wydarzeń związanych z muzyką symfoniczną. Także najpierw gala filmowa, a potem zapraszamy do filharmonii.